Siemano mordeczki! W dzisiejszym odcinku z Backrooms Morphs oczywiście będziemy zbierać nowe skiny i to z popularnej gry na Roblox, czyli Doors. Tylko czekajcie. Tylko czekajcie, te morfy są tutaj. Mamy tu przerażającego stworka, mamy przerażające drzwi, mamy Screecha, mamy potworną twarz i Rushera. I dzisiaj wszystko znajdziemy. A chłop tam zamknął drzwi. Weźcie, nie zamykajcie tych drzwi. Na pewno tutaj i w ogóle w teleportach jest nowy teleport. Nie ma tu w ogóle tego. Nie ma tutaj w ogóle Game Madness. Można się tam tylko przytepać. Jest tu właśnie ten i można się tu na Game Madness tepnąć. Nie można się teleportować, tylko trzeba wejść do Game Madness. Więc mamy zielony klucz i jeszcze nam będzie potrzebny młotek. Bo oczywiście w Doorsach są sekretne drzwi. Możemy się tepnąć. Tylko żebym nie klikał na Mobizena. To będzie on tutaj. No i te, dobra. Tepnijmy się na drzwi do Doorsów. No oczywiście to chłop otworzył drzwi, na szczęście. Dobra, biegnijmy, biegniemy. Biegniemy do tych najnowszych drzwi, czyli tych środkowych tutaj. I tutaj mamy drzwi, closet, czyli mamy tutaj uruszniemy i tu już mamy nowego skina. Jest to Rusher, proszę. Jeden z tych potworów z Doorsów. I właśnie mamy tutaj coś otwartego i mamy parkour do przejścia. To jest prosty parkour. I jeszcze mamy tutaj Scary Face'a. Dzisiaj chyba będzie króciutki odcinek, jak myślę, bo dzisiaj tak mało morfów jest trochę do zdobycia. I mamy to zielona kutka i proszę bardzo, mamy jeszcze poszukiwacza, czyli inaczej tego stwora. Mamy aż trzy nowe morfy przez 2 minuty. Zdobyliśmy trzy morfy. I dobra, mamy mistera Rushera. Mamy Rushera, czyli też szybkiego morfa niż w poprzednim odcinku. Mamy Scary Face'a. Ten też jest taki straszny. Yeah. Dobra, dobra, jeszcze mamy jeszcze tego stwora, poszukiwacza. Jaki upiorny, on ma tu prawie takie oko z FNF-a trochę, więc ten, dobra. Do znalezienia nam zostały jeszcze dwa morfy. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Brakuje nam jeszcze dwóch morfów. Screech i Door. Te przerażające drzwi. Chociaż Screech, powiedzmy, że Screech Screech jest u Dreama. Dobrze to wiem, bo całkiem teraz opłaca się oglądać takiego innego youtubera, co nagrywa Backroom Robloxa cały czas. On się nazywa Dark Mr. Man. Dark Mr. Dark Man. Czy inaczej mroczny pan, po prostu pan, nieważne. Nieważne. Najpierw biegnijmy do szczura, później, bo w czerwonych drzwiach tam siedzi nowy morf. A w ogóle szczura usunęli, więc to dobrze. Idziemy do tych drzwi i tu mamy, proszę, morfa. Mamy tu drzwiczki, tylko że trochę przerażające. Dobra, to jest takie pajęcze. Ej, proszę, ale byście mogli dodać poprzednie morfy jeszcze. Ale fajne te drzwiczki. Dobra. Dobra. Do zdobycia nam został jedynie ten, Screech. Screech jest jak oczywiście u Dreama, bo u Dreama zawsze coś fajnego. Więc dobra, odmieńmy się i biegniemy dalej. Dobra, tutaj ze tymi strzałkami, chociaż backroomsy nie są takie ciekawe, bo całkiem, ale Backrooms Morphs to już kozak, dobra. Jest zielona kłódka, mamy tu zielony kluczyk. Spadaj, pająku, ty jesteś chyba, ty mi przypominasz ptasznika, wiesz? Ty mi ptasznika przypominasz. Dobra, jest Screech, dobra. Mamy wszystkie morfy. Teraz możemy pójść na spawna. I jeszcze raz zobaczymy sobie te morfy. Bo taki dzisiaj krótki odcinek, więc bo dzisiaj łatwo mogłem znaleźć te morfy. Poprzednio nagrałem 11-minutówkę, a ten dzisiaj chyba 5-minutówka. A ten Screech jest kozacki, bo nawet tak wywija fajnie skrzydełkami. Jaki on kozak w ogóle. Kozakiem on jest. Jeszcze mamy te przerażające drzwi. Też fajne. Mamy jeszcze pana mistera poszukiwacza. W ogóle te skiny są takie, no wiesz. Te skiny, one są bardzo ten. One są takie ten, że a tu jest ten kod do czegoś tam, a skoro ja mam baza Astrala. I dobre, mamy dzisiaj wszystkie, zebraliśmy dzisiaj wszystkie morfy. I oczywiście zostawcie lajka i suba na moim kanale. Oczywiście nie zapomnijcie, bo inaczej przyjdzie ktoś do was o 3:00 w nocy i was zje, więc zostawcie suba, lajka, żebyście tego nie chcieli. Więc zostawcie suba na moim kanale, bo inaczej ten potwór was porwie.